Jesteśmy w najstarszej uczelni ekonomicznej na Śląsku. To tutaj, w sercu aglomeracji skupiającej ponad dwa miliony ludzi, już od ponad osiemdziesięciu pięciu lat funkcjonuje Uniwersytet Ekonomiczny. W ramach działalności istnieje miejsce, którego zadaniem jest współpraca środowiska naukowego z otoczeniem biznesowym. Centrum Badań i Rozwoju, bo o nim mowa, od ponad dwudziestu sześciu lat jest miejscem integracji świata nauki i biznesu. Świadczymy profesjonalne usługi badawcze, eksperckie, konsultingowe i edukacyjne. Dotychczas zrealizowaliśmy ponad czterysta projektów naukowo-badawczych, objęliśmy ankietyzacją kilkadziesiąt tysięcy respondentów, opracowaliśmy ponad sto ekspertyz, opinii, raportów i innych dokumentów strategicznych o zasięgu lokalnym, regionalnym oraz krajowym. Co nas wyróżnia? Zespół kilkudziesięciu cenionych ekspertów z wielu dziedzin, a także otwartość na współpracę. Działamy biznesowo, szybko, sprawnie, mając z tyłu głowy maksymę czas to pieniądz. Jeśli szukasz wsparcia w kompleksowej realizacji badań rynkowych i marketingowych, opracowaniu analiz, ekspertyz ekonomiczno-finansowych, realizacji usług badawczych lub doradczych z zakresu na przykład organizacji przedsiębiorstw, zarządzania pracownikami, marketingu, informatyki czy transportu, zapraszamy do współpracy. Zgodnie z naszym credo jesteśmy miejscem, gdzie zaczyna i rozwija się współpraca biznesu z nauką.